Cześć, nazywam się Piotrek Bratosiewicz, a to jest Collecting Stamps, mój projekt, którego celem jest odwiedzenie wszystkich krajów świata. W tym tygodniu jesteśmy w Erytrei.
Od kilkunastu lat podróżuję po świecie. W tym czasie miałem okazję odwiedzić już ponad 140 krajów i ponad połowę ze wszystkich 1300 regionów świata. Pokonałem setki tysięcy kilometrów autostopem, w samochodach, samolotach, nie tylko tych rejsowych, łódkach, na motocyklach, konno, na rowerze i pieszo. Na 6 kontynentach. Spędziłem tydzień w kolei transsyberyjskiej, przejechałem zimą trasę pamirską na motocyklu, pływałem z rekinami na Fidżi, przeszedłem 300 kilometrów ciągnąc za sobą sanie po zamarzniętym jeziorze Bajkał w Rosji i wiele, wiele więcej. Na swojej drodze spotkałem tysiące osób i usłyszałem tysiące historii. Jeśli jesteś tu nowy, zaobserwuj mój profil na Instagramie i zasubskrybuj ten kanał. A tymczasem zapraszam Cię na kolejny odcinek.
Dzień dobry, witam Państwa. Jesteśmy w Erytrei. W związku z tym, że spóźniłem się wczoraj na lot, właściwie to obaj się spóźniliśmy, to w Erytrei zostają mi 2 dni zamiast 3, które planowałem. Musiałem spędzić wczoraj noc na lotnisku, ale jesteśmy. Przedostatni kraj tej wyprawy i jeden z najtrudniejszych do dostania się na świecie. Mówi się o nim, że jest Koreą Północną Afryki. Nie ma tu kompletnie internetu. Ludzie żyją sobie bez internetu. Bardzo ciężko jest się dostać, bardzo ciężko jest dostać zaproszenie na wizę i w związku z tym, że mamy tylko, aha, nie ma też bankomatów, nie ma, no w ogóle nie ma prawie niczego i w związku z tym, że jestem tutaj tylko na 2 dni, postanowiliśmy pójść na piechotę z lotniska do centrum miasta, które jest oddalone o 5 km. Hotel zarezerwowaliśmy online i jakimś cudem udało się za niego zapłacić z góry. No i co? 48 godzin w Asmarze, czyli w stolicy Erytrei. Zapraszam Państwa na tę krótką wycieczkę, a później lecimy do południowego Sudanu.
To, co wyjątkowo ciekawe, to to, że Erytrea to jedno z najbardziej restrykcyjnych państw świata. Masowa inwigilacja, tortury, niewolnictwo i przymusowa służba wojskowa. Codziennie setki Erytrejczyków uciekają z kraju, wielu z nich ginie po drodze do Europy. W kraju nie ma internetu, w kraju właściwie można powiedzieć, że jest dyktatura. Mówi się o nim, że jest Koreą Północną Afryki i bardzo ciężko się tu dostać. A jak wygląda to naprawdę? Zobaczcie sami.
Więc słuchajcie, dotarliśmy do hotelu i pomimo, że rezerwację zrobiliśmy wczoraj i opłaciliśmy hotel wczoraj, pani w recepcji powiedziała, że mail dotarł do niej dosłownie 3 minuty przed naszym przyjściem, więc tak właśnie działa internet w Erytrei. Jest bardzo, bardzo, bardzo ograniczony, jest regulowany rządowo, kto ma dostęp, kto nie ma dostępu i hotel jako jedna z instytucji, które pracują z turystami i które potrzebuje mieć jakieś podłączenie, ma bardzo, bardzo, jak widzicie, jak słyszycie, przepraszam, słaby dostęp do internetu. Usiedliśmy sobie więc w hotelowej kawiarence, zamówiliśmy espresso, zamówiliśmy americano i dwie wody gazowane. Co ciekawe, woda gazowana jest w butelkach starych po 7-Upie i z drugiej strony ma naklejkę, że jednak jest to woda gazowana, więc przynajmniej jest recycling bardzo dobry. Siedzimy sobie, klimat jest niesamowity, te miejsca faktycznie są takie bardzo włoskie. Zaraz wchodzimy do pokoju i ruszamy w miasto pooglądać, co się dzieje. Tak wygląda pokój. 80 dolców, łóżka 2, kibel jest. Zostawiamy wszystko i idziemy. No więc słuchajcie, jesteśmy, wychodzimy. Naprawdę ta Asmara to jest taka mała podróż w czasie. Po pierwsze, wszystko tutaj zatrzymało się jakieś 60 lat temu i wygląda jak stare włoskie wioski. Wszędzie są ceglane budynki, stare auta włoskie albo jakieś rozklekotane inne samochody, dokładnie tak jak na Sycylii i w starych włoskich wioskach. No i coś niesamowitego, bo można poczuć się jak turysta w dawnych czasach. Dostałem mapę, w związku z tym, że nie ma internetu, to porusza się tutaj z mapą, którą musiałem kupić za 3 euro. I mapa jest, powiem wam, że całkiem zajebista. Trochę jest taka, jakbym był w parku rozrywki w jakimś Disneylandzie, bo cała Asmara jest dość mała. Na każdej uliczce zaznacza się, pojechała stara Vespa, zaznacza się miejsca, które można zobaczyć, więc będziemy dzisiaj podróżować w czasie. Idziemy trochę pochodzić po mieście, pokażę wam kilka rzeczy, także zaglądamy w mapę i idziemy. Przystanek pierwszy, no to jest taki hit, zobaczcie, gimby to nie znają, ja pamiętam wypożyczalnię kaset Beverly Hills Video, ale tutaj jest film ze sklepami, no i tak jak mówiłem wam, nie mają internetu, więc tutaj można zobaczyć każdy film. Przechadzamy się tutaj po uliczkach i kolejny sklep wideo, gdzie można kupić filmy. Niesamowite to jest. Podróż w czasie, naprawdę.
Can I come? You guys are very pretty, I have to say. How it works?
So you basically choose any movies from here, and then you use your phone or any device, so you put them there. And then if you take two movies, one's free.
Really?
Yes.
It's very cheap actually.
Yes.
How cheap is it?
5 nakfa.
For one movie.
Really?
Dollars is like $1.
Yeah, that's nothing.
Yeah. And if you want any series, documentaries are here. And we do have files here. You can choose from here. And we also have our own website. So you can choose from there too.
Okay.
And that's about it. And also, one thing, if you like any series, we will give you 2 episodes for free. If you like them, you come back and take more.
Okay.
You like that?
Yes.
<laughs>
Thank you so much. Niesamowite to jest, naprawdę chodzi się tutaj po tych ulicach i naprawdę to jest podróż w czasie. Zobaczcie, sklep ze zdjęciami. Tutaj się wywołuje filmy, jak ze starych dobrych czasów. Ja w sumie czasem wciąż robię na filmie, więc w sumie to może nie aż tak starych. Tutaj jest sklep z dobrami skórzanymi, ze skóry kangurzej, jak się okazuje. Bardzo ciekawe. No i kolejny sklep wideo, który już wam pokazałem, jak wygląda. Piękne dwie dziewczyny go obsługiwały. Hello, boss. Okej, let's go. Zobaczcie, jak wygląda stara apteka. Niesamowite. Naprawdę, to jest takie połączenie, bym powiedział, komunistycznej Kuby i Włoch. Nie byłem jeszcze w północnej Korei, więc nie mogę powiedzieć. Na pewno nie ma tylu włoskich wpływów, ale myślę, że klimat jest odrobinę podobny. Swoją drogą jest to całkiem niesamowite z tą kolonizacją tych krajów tutejszych. W Mogadiszu też było bardzo dużo włoskich wpływów. W Dżibuti z kolei kompletnie francuskie, tam w sklepach croissanty, dżemy, bagietki, zupełnie inaczej. Wszyscy mówią po francusku, ale też nie każdy trzyma tę historię. Niektórzy się od niej odłączają. Tutaj bardzo, bardzo włosko, jak widzicie. Super cool. Patrzcie na tę kafejkę tylko. Jak wyjęta z Włoch. No i znaleźliśmy coś, czego tutaj zdecydowanie jest deficyt. Coś, czego w Polsce i w Europie już naprawdę praktycznie nigdy się nie widuje. Jest to, moi drodzy, internetowa kafejka, jak za starych dobrych czasów. Tylko że tutaj nie pogracie w Counter Strike'a, to nie jest tak jak u nas, że jest szybki internet. W sumie to jest tylko reklama tej kafejki. Nie wiem, gdzie jest sama kafejka. Może kiedyś ją znajdziemy. Może zbankrutowała, bo był za wolny internet. Katedra, stara włoska katedra, która dumnie stoi na samym środku miasta, w samym środku miasta. Piękny zegar, dzwonnica i wieża.
Dotarłem, słuchajcie, do Sweet Asmara Cafe, miejsca bardzo kultowego w mieście, gdzie można zjeść najlepsze ciastka, a obok jest centrum turystyczne, do którego trzeba przyjść i się zarejestrować, jeśli chce się zobaczyć niektóre zabytki. Właśnie to zrobiłem i dostaje się tam taki papierek. Trzeba tylko powiedzieć, jakiej jest się narodowości, kiedy chce się odwiedzić dane miejsce. My akurat chcemy odwiedzić stare cmentarzysko wojskowe pojazdów wojskowych, czołgów. Dziś, jak widzicie, 14 marca 2024 i teraz dostałem to pismo i teraz mam pójść dwie ulice dalej, zrobić ksero, przynieść ksero z powrotem do centrum turystyki, a oryginał oddać, jak będę wchodził do cmentarzyska, które wam pokażę niedługo. Chodzimy sobie po mieście, przeszliśmy już prawie 5 km. Słuchajcie, mega ciekawe doświadczenie. Naprawdę klimat takich trochę starych Włoch. Bardzo, bardzo puste ulice, nie ma prawie w ogóle samochodów, wszyscy jeżdżą rowerami. Wszystko takie opustoszałe, pozostawione. Mega ciekawy vibe. Bardzo mi się podoba. Naprawdę super spokojne 2 dni to będą. Idealnie przed Południowym Sudanem na koniec, żeby odpocząć. A tymczasem doszliśmy do jednego z najbardziej unikatowych, wyjątkowych budynków, cudów architektury. Budynek Fiata.
Fiat Tagliero to futurystyczny budynek stacji benzynowej wybudowany w 1983 roku przez ówczesnego importera samochodów Fiat, pana Tagliero. Pomimo że od samego początku budynek przeznaczony był na zwykłą stację benzynową, zaprojektowany został w formie przypominającej samolot. Stacja składa się z centralnej wieży, która mieści biuro oraz sklep z dwoma skrzydłami po obu stronach, długimi na 15 metrów. Skrzydła te są wykonane z betonu i nie posiadają żadnego wsparcia konstrukcyjnego. Architekt miał wiele problemów z przekonaniem konstruktorów do rezygnacji z wznoszenia elementów wspornych.
Pomimo wielu konfliktów w latach 70. i 80. XX wieku konstrukcja budynku nie poniosła żadnych strat. W 2003 roku przeprowadzono prace restauracyjne, a budynek został uznany za dobro narodowe i zabytek kategorii pierwszej, w związku z czym żadna jego część nie może podlegać modyfikacjom.
Trafiliśmy do kolejnego miejsca. Jak widzicie, jest to centrum multisportowe, ale jesteśmy tu przede wszystkim po to, żeby zobaczyć oldschoolowe kręgle. Myślę, że to będzie super przeżycie. Jest to centrum multisportowe. Wszyscy grają w bilarda i w snookera, co ciekawe. A tutaj jest 5, 6, przepraszam, torów do bilarda w tej wielkiej, starej, mega unikatowej hali. I z tego co wiem, to wszystko obsługiwane jest ręcznie, łącznie z ustawianiem kręgli. Więc zamówiliśmy tor. Zaraz przyślą nam tu kogoś, kto <laughs> będzie ustawiał kręgle ręcznie. Słuchajcie, wynajęcie toru kosztuje $2. Chłopaki idą i będą rozpisywać nam nasze wyniki. Już widzę, że mają rozpiskę. Mega jaja. Więc ziomek idzie z tyłu ustawiać nam kręgle. Idę zobaczyć, jak to wygląda. Wszystko, jak widzicie, odbywa się ręcznie. Tutaj spadają kręgle. Tutaj są maszyny, które oni ręcznie obsługują, które ustawiają kręgle na miejscu. No naprawdę niezłe old school. Maszyny jednak, jak widać, nie działają. Po prostu ustawiane jest wszystko ręcznie. No i chyba gotowe. Czas iść zbijać. A, jeszcze ręczne wrzucanie kuli. Tor wydaje się być kompletnie krzywy. Zaraz zobaczymy. Tor jest tak kompletnie krzywy, że nie wiem, jak można trafiać w kręgle, ale chwilę pogramy i się nauczymy. Chłopaki już tutaj prowadzą nam rozpiskę. I got 0 points. <laughs> Zero. Rzucam. Coś tam jest. Na koniec tutaj dwóch chłopaków się dostaje w zestawie. Jeden liczy dla jednego punkty, drugi dla drugiego. No i wiadomo, kto wygrał. 112 do 83. A tor taki krzywy jak nie wiem co. Idziemy dalej.
Kolejny przystanek, włoska prawdziwa gelateria. Idziemy na lody, jak na włoskie miasto przystało. A z tyłu w tle to, co widzicie, to lokalny meczet. Erytrea w 60% jest muzułmańska. A, widzę, że wejście jest gdzieś tu. Zobaczmy, co jest w środku. Very cool. Oczywiście zacząłem jeść, zanim wam pokazałem. Wziąłem tiramisu i amarena. Nie jest to to, co w Rzymie, ale bardzo dobre. Jak na Erytreę to pyszne. Szkoda, że nie ma pistacjowych, ale jest dużo włoskich smaków. Naprawdę mega, mega spoko. Cena dość europejska, bym powiedział. 2 euro za dwie kulki. Dotarliśmy do kolejnego miejsca. Jesteśmy pod miastem. 10 km przeszliśmy i tutaj są stare zdekomisjonowane, nie wiem, czy tak się mówi po polsku, czołgi i pojazdy bojowe. Ale o tym zaraz wam powiem.
W Asmarze znaleźć można bardzo nietypowe złomowisko, które z jednej strony jest cmentarzyskiem czołgów i innych pojazdów wojskowych, a z drugiej pewnego rodzaju pomnikiem upamiętniającym wieloletnią walkę o niepodległość kraju. Sprzęt zgromadzono na złomowisku w zachodniej części miasta, nieco na obrzeżach. Co istotne, po usunięciu całego wartościowego wyposażenia teren z zalegającymi wrakami udostępniono do zwiedzania. Również obcokrajowcy mogą odwiedzić to miejsce, a w Afryce nie jest to wcale takie oczywiste, ale muszą uzyskać bezpłatną przepustkę, zezwolenie z lokalnego biura turystycznego, które widzieliście, jak załatwiałem wcześniej. Na terenie cmentarzyska zgromadzono dziesiątki pojazdów wojskowych, od licznych ciężarówek przez pojazdy specjalistyczne, transportery opancerzone, aż po czołgi i wozy pancerne. I na tym właściwie moglibyśmy zakończyć ten film. Obejrzeliście Państwo film z Erytrei, w którym stricte skupiałem się na tym, jak wygląda kilkudniowa wizyta, de facto wakacje dla białego turysty, który przyjeżdża tam i odwiedza go na kilka dni. Ale nie byłoby w pełni w porządku, gdybym nie powiedział też o drugiej stronie Erytrei. Dużo, dużo ciemniejszej. Erytrea, państwo więzienie, Erytrea, najgorsza dyktatura świata. To pierwsze dwa nagłówki, jakie znalazłem w internecie, wpisując hasło Erytrea. W ciągu ostatnich lat w Erytrei powstał jeden z najbardziej opresyjnych reżimów świata. Szacuje się, że w ciągu dekady z kraju mogła zniknąć nawet połowa mieszkańców.
Większość uciekła, część mogła zginąć w więzieniach. Erytrea rzadko trafia jednak na pierwsze strony gazet. W kraju od lat nie ma ani jednego zagranicznego korespondenta, a pod względem wolności prasy rywalizować może ona wyłącznie z Koreą Północną. Przedstawiciele międzynarodowych organizacji nie mają tam oficjalnie wjazdu. O sytuacji w kraju opowiadają głównie uchodźcy. Co miesiąc ucieka ich stamtąd ponad 5000 osób. Mamy najgorszą na świecie dyktaturę. Nie istnieje wolność słowa ani gromadzenia się. Nie ma ani jednego uniwersytetu, całe media są w rękach reżimu. Nie mamy konstytucji, nikt nie przestrzega prawa. Chrześcijanie są okrutnie prześladowani, zsyłani do obozów pracy, torturowani. Erytrejski rząd uznaje religię za bezpośrednie zagrożenie dla swojego istnienia. Obowiązuje ścisły system kontroli mieszkańców, czyniący z tego kraju jedno wielkie więzienie, w którym króluje powszechny strach. Tak czytamy w ONZ-owskim raporcie o Erytrei. To tylko garstka informacji, nagłówki i kilka wycinków z artykułów, które znalazłem na dość szybko, ale nie mógłbym o tym nie wspomnieć przy okazji tego filmu. Dla nas takie rzeczy wydają się absolutnie abstrakcyjne i dlatego tym bardziej warto o nich mówić. I tym wątpliwie miłym akcentem być może zainteresowałem Państwa czymś nowym, być może dowiedzieliście się czegoś nowego, być może poszperacie odrobinę więcej, żeby dowiedzieć się o tym temacie. Dziękuję za oglądanie. Niezmiennie proszę o wszystkie subskrypcje, lajki, polecenia i szerowanie ze znajomymi. I co? Do zobaczenia za tydzień. Pięknie dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.